Panie Mariuszu, czy jest Pan gotowy?
Tak.
Proszę wobec tego powtarzać za mną treść oświadczenia. Ja, Mariusz Roman Przybyszewski,
Ja, Mariusz Roman Przybyszewski,
świadomy praw i obowiązków
świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
z Tobą, Paulino Izabelo Nowicka,
z Tobą, Paulino Izabelo Nowicka, i przyrzekam,
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję. Pani Paulino, czy jest Pani gotowa? Bardzo proszę powtarzać za mną treść oświadczenia. Ja, Paulina Izabela Nowicka,
Ja, Paulina Izabela Nowicka,
świadoma praw i obowiązków
świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
z Tobą, Mariuszu Romanie Przybyszewski,
z Tobą, Mariuszu Romanie Przybyszewski, i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję. Szanowni Państwo, wobec faktu złożenia zgodnych oświadczeń o wstąpienie w związek małżeński złożonych przez Panią Paulinę Izabelę Nowicką oraz przez Pana Mariusza Romana Przybyszewskiego przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Trzebiatowie, uroczyście oświadczam, że z mocy prawa pani Paulina Izabela Nowicka oraz pan Mariusz Roman Przybyszewski stali się małżeństwem. Jako symbol łączący Państwa związek bardzo proszę, abyście wymienili między sobą obrączki. Bardzo proszę.
Już, tak? Zostaw.
A teraz Państwo młodzi, pocałujcie się, bo już jesteście małżeństwem. Brawo!
Szanowni Państwo, chciałabym również poinformować, iż Państwo młodzi, składając zapewnienie do ślubu, zgodnie oświadczyli, iż z chwilą zawarcia związku małżeńskiego pan młody pozostaje przy swoim nazwisku rodowym Przybyszewski, pani młoda przyjmuje nazwisko męża Przybyszewska i dzieci zrodzone z tego związku przyjmują nazwisko ojca, będące wspólnym nazwiskiem obojga rodziców Przybyszewski, Przybyszewska. Szanowni Państwo, dowodem zaistniałego dzisiaj faktu będzie akt małżeństwa, który zostanie zarejestrowany w polskim systemie rejestrów państwowych po podpisaniu przez Państwa młodych, a następnie świadków protokołu zawarcia małżeństwa. Pod protokołem zawarcia małżeństwa w sposób czytelny, własnoręczny podpisy składają nowożeńcy, a następnie świadkowie. Wobec tego nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa młodych, a następnie świadków do dokonania tej czynności. Pani Paulino, po raz ostatni podpisujemy się nazwiskiem tym, które Pani nosiła przed zawarciem związku. Po wyjściu z urzędu już nosi Pani nazwisko męża Przybyszewska. Pierwsza pozycja czytelnie. A jeszcze imię? Dziękuję. Zapraszam pana młodego. Proszę o złożenie podpisu pod małżonką. Druga pozycja. Dziękuję. Usiądźcie Państwo młodzi. Możecie i macie prawo być zaręczeni. Zapraszam świadkową. Trzecia pozycja czytelnie. Dziękuję. Zapraszam świadka. Tylko proszę, żeby Pan dopisał imię drugie, tak? Nazwisko i dwa imiona, żeby było wiadomo, że...
Żeby nie było, Paulina, że mi męża wykradłaś. <laughs> I syna, i syna, i męża.
Tak jest. Tak jest właśnie, dziękuję. Usiądźcie Państwo.